Proszę Państwa, więc jak mówię, my w ogóle nie odnosimy się do ocen historycznych. Nie jest rolą Trybunału Konstytucyjnego ferowanie ocen historycznych i nie jest naszą rolą występowanie do Trybunału z wnioskiem o jakąś ocenę historyczną. Jeśli chodzi o Służbę Bezpieczeństwa, jak chodzi o cały aparat ścigania i cały PRL, to werdykt wydała historia i my się tym nie możemy zajmować jako prawnicy czy jako posłowie. Od tego są historycy. Natomiast naszym obowiązkiem jest pilnować, żeby Polska była państwem prawa. I uważamy, że ta ustawa, ta propozycja nowelizacji ustawy narusza elementarne zasady państwa prawa. I my bronimy państwa prawa. I jeszcze tutaj od razu powiem o tych dwóch fragmentach, które w Gazecie Wyborczej zostały przytoczone. Jeden fragment, ten, gdzie jest mowa o funkcjonariuszach, którzy walczyli z narażeniem życia. Proszę Państwa, my się we wniosku odnosimy do preambuły ustawy. Ta preambuła została dopisana w Senacie. Otóż Senat dopisał takie zdanie, dostrzegając, że funkcjonariusze organów bezpieczeństwa pełnili swoje funkcje bez ponoszenia życia, bez ponoszenia ryzyka utraty życia lub zdrowia. Gazeta Wyborcza tutaj porównuje to do nasz fragment naszego tekstu do podręcznika z czasów PRL-u. No to proszę pokazać podręcznik nie z czasów PRL-u, w oparciu o który można by powiedzieć, że to zdanie w preambule jest zdaniem prawdziwym. To nie jest zdanie prawdziwe. I my piszemy tylko jedno. Nie jest prawdą, że funkcjonariusze tych organów nie pełnili służby z narażeniem życia i zdrowia. Przecież także funkcjonariusze służby Urzędu Bezpieczeństwa walczyli na przykład z bandami UPA. No, brali udział w wojnie domowej, walczyli ze zbrojnym podziemiem. To nie jest ważne w tej chwili z punktu widzenia prawnego, po której stronie, czy to było słuszne czy niesłuszne, ale nie jest prawdą, że nie walczyli z narażeniem życia lub zdrowia. Ale ponieważ to zdanie żyje już własnym życiem, oderwanym od tekstu, oderwanym od kontekstu tego fałszywego zdania, fałszywego z historycznego punktu widzenia w preambule, to my to zdanie z wniosku wycofujemy. Ono nie jest potrzebne. Ono nie jest potrzebne. Zresztą nasz wniosek w żadnym miejscu nie dotyczy funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Proszę zważyć, że żaden z funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa nie przeszedł weryfikacji. Nie był weryfikowany. My mówimy tylko o zweryfikowanych w 90 roku funkcjonariuszach. W związku z czym to, co może dotyczyć funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa z punktu widzenia wniosku, nas w ogóle nie interesuje. I drugie zdanie, które podaję tutaj, które czytam w tekście Gazety Wyborczej, Że my piszemy, że bycie funkcjonariuszem organów bezpieczeństwa łączyło się z nienormowanym czasem pracy, narażeniem. To jest jakby ktoś przeczytał nie tylko to zdanie, ale zdanie wyżej i zdanie niżej, to by wiedział, że tam jest wyłożona filozofia wszystkich służb mundurowych i służb specjalnych na całym świecie. Na całym świecie funkcjonariusze różnych reżimów, słusznych i niesłusznych, demokratycznych i zbrodniczych. Wszędzie uzasadnienie jest takie samo. Ci funkcjonariusze mają inne warunki emerytalne, dlatego że oni pełnią służbę, no właśnie tak jak tutaj było napisane, w nienormowanym czasie pracy. To dotyczy wszystkich funkcjonariuszy i w przeszłości, i obecnie. Obecnie też tak jest, że funkcjonariusze z tych samych powodów mają inny system emerytalny. Więc nie jest to zdanie, które dotyczy, wyrwane z kontekstu funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, tylko wszystkich służb mundurowych i specjalnych na całym świecie, we wszystkich reżimach. Dlatego, że jak my wszędzie mają oni odrębny system emerytalny. I to tyle. Czyli podkreślam, nasz wniosek nie dotyczy nawet całej służby, w ogóle urzędu, funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Nie dotyczy nawet wszystkich funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o Służbę Bezpieczeństwa, dotyczy tylko tych funkcjonariuszy, którzy zostali zweryfikowani w 90 roku przez organy już niepodległej Rzeczpospolitej. I ci ludzie mają prawo dzisiaj się czuć oszukani, oszukani przez państwo polskie. Wtedy zostali zweryfikowani, uznano, że mają kwalifikacje moralne do służby w organach III Rzeczpospolitej. Dzisiaj się dowiadują, że służyli właściwie w organach zbrodniczych, a ich przeszłość jest mroczna. Na to zgody być nie może. To narusza przepisy konstytucji, narusza zasady cywilizowanego prawa. Może tyle.
Dziękuję, panie profesorze. Pan generał Czempiński, bardzo, bardzo proszę, tak?
Można jedno pytanie? Można jedno pytanie ad vocem, bo
To już sekundkę, przejdziemy zaraz do pytań, tak?
akurat jest dobry moment do pana Widackiego.
Ale to sekundkę, może przejdziemy do pytań, dobrze?
To mnie zawsze dobry moment.
Jeszcze bardzo proszę. Pan generał Czempiński, tak? Czy pan? Bardzo proszę. <laughs> Bardzo proszę.
Jeśli można, proszę Państwa, w nawiązaniu do tego, o czym pan profesor Widacki mówił, chciałbym zwrócić uwagę Państwa na sytuację, w której się znaleźliśmy dzisiaj. Otóż obowiązują dalej ustawy o zaopatrzeniu emerytalnym funkcjonariuszy z lutego 1994 roku i żołnierzy z grudnia 1993 roku. Otóż w obu tych ustawach jest artykuł 10, który to artykuł stanowi, że w przypadku skazania prawomocnym wyrokiem sądu za przestępstwo, za zbrodnię, można zastosować karę dodatkową, która to kara dodatkowa ma polegać na tym, że skazany nie będzie miał emerytury mundurowej, a dostanie emeryturę systemu powszechnego, czyli za każdy rok służby 1,3%.
Po przyjęciu zaskarżanej przez nas ustawy do Trybunału Konstytucyjnego sytuację będziemy mieli następującą. Osoby skazane prawomocnie, prawomocnym wyrokiem sądu będą miały za każdy rok służby 1,3%, a osoby nieskazane bez żadnego wyroku sądu otrzymają 0,7, co naszym zdaniem stanowi jawny przejaw odpowiedzialności zbiorowej i represji. Mamy dzisiaj w Polsce następującą sytuację. 20 lat temu nastąpiły w Polsce zmiany ustrojowe. Na nasze polskie szczęście one się dokonały w pokojowy sposób i najbardziej restrykcyjną ustawę przyjęto w Polsce. Chcę powiedzieć Państwu, ja badałem ustawy w innych państwach, w Niemczech, w Rumunii, w Bułgarii. W żadnym z państw nie przyjęto ustawy tak restrykcyjnej. Do tego po 20 latach ta ustawa polska powoduje, że te wymierzone zbiorowo kary będą obowiązywały dożywotnio. Te wymierzone zbiorowo kary dotyczą nie tylko funkcjonariuszy, ale dotyczą także wdów. Chciałbym na to zwrócić uwagę, że także zostaną ukarane w masowej skali wdowy.